Dzień dobry Państwu, Tomasz Jankowski, witam we wspólnym dziś specjalnym wydaniu we współpracy kanałów Wbrew Cenzurze i Myśl Polska, reprezentowana przez Przemka Piastę. Witam, Przemku.
Dobry wieczór, witam panów, witam państwa.
A dzisiaj rozmawiamy z Januszem Korwin-Mikkem, którego chyba Państwu szczegółowo przedstawiać nie muszę. Witam, Panie Januszu.
Witam Państwa.
Cóż, rozmawiamy pewnie, jak Państwo też w tytule zauważyli, o tym, że pan Janusz Korwin-Mikke nie traci siły, wręcz przeciwnie, zbiera nowe do walki z establishmentem. No i właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, co się stało, panie prezesie, że ta Konfederacja, że ten projekt Konfederacja w jakiś sposób, jak rozumiem, przestał panu odpowiadać i zdecydował się pan jednak na powrót do samodzielnej drogi.
Znaczy, <clears throat> Konfederacja, ja jestem dalej członkiem Nowej Nadziei i Konfederacji, tylko no już no, nie mam nadziei na, na dalszy pobyt w Nowej Nadziei, bo dzieją się rzeczy, no, których nie chciałbym widzieć w żadnej partii politycznej, zwłaszcza w, we własnej, że tak powiem, którą zakładałem. Zupełne jakieś partia stała się no, to totalitarna, trzeba powiedzieć, nie autorytarna, tylko totalitarna niestety. Sądy wyrzucają masowo ludzi za rzeczy nieprawdopodobne. Ostatnio wyrzucili człowieka za to, że był, że poszedł na zebranie patriarchatu, nie zabierał głosu, tylko siedział spokojnie, oglądał i go wyrzucono z partii za to, więc to już ludzkie pojęcie przechodzi. Co tu się dzieje? No, w tym, no a Konfederacji to jest inna para kaloszy, tam jest zawieszono, więc jestem obrażony ciężko, bo to oznacza, że nie mam w Radzie Liderów, ale to ostatecznie jest pewna oszczędność, bo nie muszę raz w tygodniu jeździć, jeździć na spotkania. Natomiast, natomiast no, nie mam pojęcia, bo tu, tu, tu słyszę takie głosy, że Konfederacja chciałaby się pozbyć Brauna, Brauna i Korwin-Mikkego, więc też mogą to zrobić, to nie jest, to nie jest teoretycznie żaden problem. Tylko rzecz polega na tym, że czy, czy ja chcę być dalej w partii, która właśnie nakierowuje się na establishment, bo jeszcze no pół roku nie, ale może dziewięć miesięcy temu, jak na Radzie Liderów tłumaczyłem, że najgorszą rzeczą, jaka może spotkać Konfederację, to jest, że ludzie powiedzą, że to jest partia taka sama jak inne, to wszyscy kiwali głowami. A teraz najwyraźniej jest taki trend, że mamy być tacy sami jak inni, broń Boże, się nie, nie narażać żadnych tam ekstremistycznych poglądów, prawda? Tam. No to, to nie jest partia, do której chciałem tutaj należeć. Ta partia, partia no miała jednak zdobywać głosy ludzi, którzy chcą dokonać kontrrewolucji, a nie, a nie przytakiwać większości.
Przepraszam, skoro nie ma nadziei dla nowej nadziei, to co dalej? Jakie są pana plany polityczne na najbliższy czas?
No więc jeżeli się nie, nie uda doprowadzić do porządku Nową Nadzieję, bo ja zażądam chyba jeszcze dzisiaj, żeby, żeby zwołać no, Radę, Radę, Radę Krajową i tutaj nawet Kongres Partii, żeby coś z tym zrobić, bo to już naprawdę włos się jeży. Jeżeli się nie uda tego doprowadzić, no tak, tak czy owak nową partię, nową partię zakładam. No.
Panie Januszu, ja pozwolę sobie jeszcze dopytać o to, co określane jest mimo wszystko jako porażka Konfederacji w ostatnich wyborach parlamentarnych. Z tego względu, że no sam lider Sławomir Mentzen przecież określił, że liczył na dużo wyższy wynik. Ja mam takie pytanie, jak pan definiuje przyczyny tej porażki? Czy właśnie tą przyczyną nie było to, że coraz bardziej, zwłaszcza w kwestii choćby konfliktu na Ukrainie, liderzy Konfederacji, no ci, którzy się pokazywali w mediach, bo przecież, prawda, pana tam unikano, Grzegorza Brauna unikano, wypowiadali się coraz bardziej tak jak właśnie ten mainstream, to znaczy chcąc chyba, nie wiem, zapisać się na siłę do tego, do tej tak zwanej pierwszej ligi polskich polityków i, i gdzieś rezygnowali z tej retoryki stającej za polskim interesem narodowym.
Czy ja tam jestem politykiem polskim i dbam, dbam o interes państwa polskiego, prawda, bo za to mi płacili, jak byłem posłem, teraz już mi nie płacą, więc nie muszę dbać o interes państwa. Natomiast w dalszym ciągu oczywiście dbam o interes Polski jako kraju. To jest zupełnie, zupełnie inna, inna sprawa. I no, muszę powiedzieć, że nie jestem w stanie zrozumieć tego, z tego, co wyczyniają nasze, nasze elity polityczne, to właściwie, no, właściwie wszystkie z PiSem, z PiSem na czele, z PiSem na czele, stosunek do Rosji, stosunek do Białorusi, prawda, stosunek do Ukrainy. No, w końcu yy, najgorsze jest to, że ci ludzie, ja mówię o politykach w tej chwili, ale również i o zwykłych, i o zwykłych szarych ludziach, nie mają zielonego pojęcia o tym, o tym, o tym, co się dzieje. Państwo sobie wyobraźcie, że nie tylko szary człowiek na ulicy, ale nawet y, y, politycy z naj, naj, najwyższej półki, nawet podejrzewam, że i Ministerstwo Spraw Zagranicznych Wydział Białorusi nie orientuje się w tym, że na przykład jego ekscelencja Aleksander Łukaszenka do, do powiedzmy sobie listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego nie uznawał zajęcia Krymu, nie uznawał Republiki Ługańskiej i Donieckiej, nie uznawał niepodległości Abchazji i Osetii, nie uznawał Naddniestrza, nie pozwolił Rosji na założenie bazy, bazy na swoim terenie i, i co więcej, i co więcej prorosyjskiego kandydata, pana Wiktora Babarykę, wpakował na, na czternaście lat do kryminału i mimo próśb jego ekscelencji Włodzimierza Putina wcale go z tego więzienia nie wypuszcza. I rozumiecie, polscy politycy w ogóle tego nie wiedzą i w ogóle nie wiedzą, nie, nie wiedzą o czym, o czym mówią, nie wiedzą, co się, co się stało w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale nie wiedzą, co akurat to mało ludzi o tym, o tym w ogóle wie, że, że Białoruś już traktuje te porozumienia z Rosją jako niebyłe i będzie się układała z Rosją. I to jest niesłychanie ważna sprawa dla Polski, no bo w końcu y, albo będziemy mieli na granicy z Białorusią armię rosyjską, albo nie, co jest sprawą no, dla Polski podstawową geopolitycznie. Y, tymczasem <laughs> nikt o tym nie ma pojęcia, rozumiecie Państwo, panowie, no, nikt w Polsce nie ma o tym pojęcia i nie chce o tym słyszeć.
To jest, to jest o tyle też ciekawe, że ja, ja właśnie też zauważam tą, muszę powiedzieć, uczciwość po prostu właśnie u pana, że pan nie ma takiego zideologizowanego podejścia do tego, co się dzieje na Białorusi i do w ogóle do postaci Aleksandra Łukaszenki, tylko myśli pan faktycznie interesem Polski, podczas gdy większość polskich polityków jednak stara się zawsze pokazać jako ci, którzy będą mieli jeszcze bardziej radykalne stanowisko niż Anglosasi w kwestii obalenia Aleksandra Łukaszenki, właśnie bez względu na to, jaki jest interes Polski, prawda?
Właśnie, ja, ja otwarcie mówię, że gdyby prezydent Białorusi był ludożercą, to i tak trzeba by go popierać po to, żebyśmy na granicy tutaj nie mieli, nie mieli armii rosyjskiej. No, ludzie, co nie jest. Kiedyś w najwyższym czasie, który wtedy był jeszcze moją własnością, ukazał się list człowieka, którego nigdy przedtem nie, nie pisał, ani nigdy potem. Bardzo ciekawy list, który w, obszerny, ja go streszczę w dwóch słowach. Mianowicie kiedyś był taki facet, napadał na Polskę, rabował, gwałcił, palił, okradał, zajmował nasze ziemię, no ale się go ochrzciło, ożeniło się go z Jadwigą, nazywał się Władysław Jagiełło i zrobił się całkiem niezłym królem Polski. To może być z Łukaszenką, co który w końcu nie rabuje, nie gwałci. <laughs> Może by coś takiego też zrobić. Ale to się ludziom w głowie nie mieści. To się dzisiaj ludziom w głowie nie mieści, prawda, że, że, że można by coś, coś takiego, przecież on nie jest współdemokratą, no to, no to nie jest, a czy każdy musi być współdemokratą? No ja akurat nie jestem.
Na szczęście nie jest demokratą, na szczęście nie jest także ludożercą. To jest bardzo trafna analogia, dlatego że Białorusini uważają się za spadkobierców właśnie tej Litwy historycznej, w przeciwieństwie do obecnego państwa litewskiego, którego Białorusini za takich spadkobierców nie uważają. Ale wracając do tej polityki,
No a w państwie litewskim językiem, językiem urzędowym był właśnie starocerkiewny wariant białoruskiego, właśnie białoruski wariant starocerkiewno-słowiańskiego, tak to powiedzmy.
Dokładnie tak. Panie prezesie, wracając do polityki bieżącej, czy uważa pan, że w tej nowej perspektywie parlamentarnej jest szansa na pewną zmianę polityki wschodniej? To jest coś, co nas wyjątkowo wręcz interesuje, czy przeciwnie? Czy będzie to kontynuacja tej linii, do której nawykliśmy przez ostatnie cztery, przepraszam bardzo, cztery lata?
Jeżeli, jeżeli ministrem spraw zagranicznych zostanie pan Radosław Sikorski, to jest szansa, bo jakby pan zajrzał do WikiLeaks, to tam się okazuje, że on to, co mówił publicznie, to mówił publicznie, <laughs> a to, co mówił, co mówi prywatnie, to on ma dość realistyczny pogląd na sprawy Białorusi. Zupełnie różny od tego, co mówi nasz establishment, co mówią już Amerykanie, prawda? Przecież, przecież Amerykanie to przecież banda idiotów. Ja, wie pan, byłem dwa razy w amerykańskim tym Departamencie Stanu, tak to się nazywa, przy tym Polish Desk, w tym Wydziale Europy Wschodniej, czy tam Środkowo-Wschodniej, bo nie pamiętam, jak on się tam w tej chwili nazywa. Mogę pana zapewnić, że tam siedzi banda idiotów. Tam siedzą ludzie, to są ludzie, których jedynym celem jest sprawdzenie, czy wszędzie jest, są przestrzegane prawa kobiet, prawda, czy ten, czy, czy działania związków zawodowych nie są zakłócane, czy tam L G B T może swobodnie działać. To tylko ich interesuje, rozumie pan, nic więcej ich nie interesuje. Jedyny człowiek w tym całym wydziale, z którym dawało się rozmawiać, to, to był, proszę pana, uciekinier z, uciekinier z Ukrainy, <laughs> ukraiński Żyd. Był to jedyny człowiek, który wiedział mniej, mniej więcej, co, co, się, co się, co się tutaj dzieje. Cała reszta to jacyś Amerykanie, którzy, jak pan wie, z trudem odróżniają Poland od Holland.
Panie, panie prezesie, zrobiło się dość humorystycznie, ale rzeczywiście chyba w takich czasach, jak żyjemy, to pozostało się tylko śmiać.
To jest to tylko się śmiać. Bo jeżeli, jeżeli broń atomowa jest w rękach, w rękach ludzi, ludzi, którzy nie, nie wiedzą, na, na, jakim, na jakim świecie żyją. Pamiętam, jak jakiś wyższy oficer C I A uciekł, jeszcze, jeszcze za czasów Clintona chyba, uciekł za granicę i oświadczył, że nie da się już nic robić w C I A, ponieważ, ponieważ było polecenie, że ma w każdej placówce, również na Bliskim Wschodzie, mieć odpowiednia ilość, odpo-, odpowiednia ilość y, murzynów, murzynów, homoseksualistów i kobiet. No i gdzie znaleźć, gdzie znaleźć murzynkę homoseksualistkę, no, kobietę, która by znała język arabski, prawda? No, no ciężko znaleźć, w wyniku czego, w wyniku czego w tych placówkach nie było nikogo, kto by znał, kto by znał języki arabskie. Placówki zostały ogólnie i oślepione.
To może, to może akurat nie najgorzej, jeżeli właśnie ten hegemon, który, który upada, w ten sposób postępuje, a może właśnie dlatego poniekąd upada, ale ja bym jeszcze wrócił tutaj do Polski, do tego wątku polskiego. Czy nie uważa pan, że w kontekście no, zbliżającej się, jakby nie było jednak porażki Ukrainy w tej wojnie Zachodu z Rosją, gdzie Ukraina jest oczywiście tylko narzędziem, Czy nie wymaga w ogóle polska polityka wschodnia jakiegoś przeformatowania? Bo my do tej pory ży-, żyliśmy takim mitem Giedroycia, zresztą nie do końca poprawnie odtworzonym, no ale że właśnie tym naszym celem jest, prawda, odciąganie od współpracy z Federacją Rosyjską kolejnych podmiotów i że w ten sposób uwiarygodnimy się na Zachodzie. Tymczasem wiemy, jak było. W Gruzji się nie udało, w Gruzji już rządzi taki właściwie system, system rządu, który w zasadzie stara się z tą Rosją znaleźć porozumienie, albo przynajmniej żyć niewrogo. Nie udało się, jak już wiemy, na Białorusi, gdzie tam już od dwudziestu paru lat, czy właśnie, ale chyba prawie, prawie już trzydzieści lat obalamy tego Łukaszenkę i, i nie bardzo nam to wychodzi. Na Ukrainie też, jak widać, się nie udało, więc czy my trochę też nie powinniśmy pomyśleć jednak o może bardziej realistycznej właśnie koncepcji polityki zagranicznej? Co pan, co pańska formacja polityczna, niezależnie od tego, jak będzie się nazywała i kiedy powstanie, i czy będzie to Nowa Nadzieja, czy inna, macie do zaproponowania w tej kwestii, bo domyślam się, że coś innego niż to, co słyszymy z właśnie wewnątrz establishmentu.
No. Przede wszystkim trzeba odróżnić, że istnieją osobne państwa, które mają własne interesy, czy to będzie, czy to będzie Rosja, czy to będzie Białoruś, czy to będzie Ukraina, czy to będzie Kazachstan, prawda? Każde z tych państw ma, ma własne, ma własne interesy i to nie jest tak, że to wszystko to jedne, jedna wielkie, wielka kacapia, prawda? Z wyjątkiem kacapii ochrzczonej, ochrzczonej w tej chwili na zachód przez, przez czyli Ukrainy, przynajmniej części Ukrainy, prawda? Bo to też Polacy nie odróżniają, prawda, co się dzieje na Ukrainie Wschodniej, prawda? No, co to jest, na przykład, na przykład mówią, jak ruskie zajmą Odessę, no ale przecież, przepraszam bardzo, no przecież to jest dawny Jedysan, to są, to są dawne tereny, gdzie również były wpływy rumuńskie. Tam jest przecież Budziak, prawda, gdzie, jest, gdzie są, gdzie są Gagauzi, Mołdawianie, Ukraińcy, Rosjanie, wszystko takie, taka Szwajcaria, powiedziałbym, wschodnia. I kto wie, czy na przykład by Rosjanom nie przyszło do głowy zrobić czegoś na kształt drugiego Naddniestrza, prawda, z tego Jedysanu, prawda? Natomiast wcale nie, niekoniecznie musiałaby chcieć wcielać to do, do, do Federacji Rosyjskiej, tak jak nie, nie, przecież Naddniestrze prosi o, o włączenie do Federacji, a Rosja odmawia włączenia, bo to jest coś kapitalnego. Właśnie dzisiaj, dzisiaj wczoraj tak mam taką dyskusję na, na swoim Twitterze i ludzie mówią, tu, tutaj ta rosyjska agresja, która zagarnia wszystko. Ja mówię, ludzie, oni nawet Osetii Południowej nie chcą przyłączyć, prawda? <laughs> Jak mówicie o, o, o zagarnianiu, a natomiast Amerykanie zdążyli już, prawda, najechać tam Irak, Afganistan, <laughs> Libię, Libię, Syrię, co tam jeszcze, prawda? <laughs> I tam, i tam były setki tysięcy, tysięcy, a, a tysięcy trupów. No i, i, i to oczywiście nie jest żadna agresja, broń, broń Panie Boże, prawda? Także, także, także ludzie mają, ludzie mają w Polsce ćwieka antyrosyjskiego, to już od dawna wssanego z mlekiem, z mlekiem prababki, można powiedzieć. Również mamy, mamy potem, no, Polacy nie odróżniają Rosji od Związku Sowieckiego również, w związku z tym, w związku z czym mamy to umocniony. No i teraz jeszcze mamy znów tego antyrosyjskiego hopla zabitego przez Amerykanów w dodatku, bo już stosunki się około roku dwa tysiące ósmego stosunki były już całkiem poprawne. To prawne, że z czego się cieszyłem, bo ja, jak wiadomo, wcale nie chcę mieć Rosji na granicy, ale, ale, ale chcę mieć z nią dobre stosunki, bo po co mi dobre stosunki z Rosją? No, po to po prostu, żeby jak Ukraina zacznie podskakiwać, to żeby na jej tyłach mieć kogoś, kto do spółki z nami będzie mógł z Ukrainą zrobić porządek, bo powiedz jasno, Ukraina jest państwem potężniejszym od nas. To jest większe państwo, ma nie, nie jeden Śląsk, tylko ma, przynajmniej miało, prawda, Donbas, Donbas i Krzywy Róg, prawda? Państwo, państwo ludne, bardzo takie nastawione nacjonalistycznie, przynajmniej Zachód taki bardzo banderowsko nastawiony. No i, i, i to państwo ma w dodatku armię, która jest ostrzelana. I gdyby Ukraina zechciała teraz przyłączyć, przyłączyć Przemyśl, Chełm, Chełm i Rzeszów, i Rzeszów do Ukrainy, prawda, czyli Zakarzonie, no to Polska by się nie broniła dłużej niż tydzień. To trzeba sobie powiedzieć jasno. Polska armia nie ma, nie ma żadnego, żadnej wprawy, co więcej, uczy się chłopców w szkołach, że agresja jest czymś strasznym. W związku z czym ja nie wiem, czy polski poborowy byłby w stanie strzelić do kogoś, prawda, bo to nawet karpia na, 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 na Boże Narodzenie czy na Wielkanoc ciężko jest, ciężko jest Polakowi zabić. Także że nie mam, nie mam pojęcia, czy bylibyśmy w stanie, w stanie Ukrainie walczyć. W związku z czym dobrze jest mieć na tyłach Ukrainy sojusznika, prawda? Sąsiad sąsiada jest z reguły naszym przyjacielem, prawda? Sąsiad, no niekoniecznie. No niekoniecznie. Z Rosją to, to ludzie też zupełnie nie rozumieją, jak ja, jak ja tłumaczę. Ja mówię, przecież myśmy żadną, z Rosją nie mieliśmy żadnych sąsiedzkich zatargów. No nie mieliśmy, no nie mieliśmy. Jak to nie mieliśmy? No nie mieliśmy. Państwowe wojny, oczywiście mieliśmy tam państwowe wojny z Turką, z Turcją, ale sąsiedzkich zatargów z Turcją żeśmy nie mieli. Dlaczego? Po prostu z Rosją nigdy nie, nie graniczyliśmy, żeśmy z Ukrainą, z Litwą. Nigdy nie graniczyliśmy z Rosją, dlatego nie było sąsiedzkich zatargów. Gdyby, gdybyśmy graniczyli, to pewno byłyby. Chociaż graniczymy teraz tam na, w okręgu królewieckim i tam żadnych zatargów, o ile wiem, o, o, o Gołdap ani o, ani o, prawda, Jezioro Wiśniewskie nie ma. W związku z tym, w związku z tym no nie bardzo rozumiem, rozumiem dlaczego, no, dlaczego musimy robić tę propagandę. A niestety Polacy mają tego zabitego gwoździa antyrosyjskiego. I to jest, i to jest trudne do zwalczenia. W tej chwili, jak narastają nastroje antyukraińskie, to wcale nie znaczy, że słabną, że słabną nastroje antyrosyjskie. Nie. Mamy samych wrogów naokoło. Niemcy, Czesi, Ukraińcy, Słowacy, Białorusini zdaje się już też.
Białorusini akurat nigdy nie mieliśmy z nimi żadnych sporów, mówiąc szczerze, więc nie bardzo wiem, czemu na siłę robi się jeszcze z Białorusinów wrogów.
Pan trzeba, panie prezesie, do kompletu, bo dwóch wrogów w Polsce nie wystarcza. Polska jest potężna, musi mieć wrogów z każdej strony. Ale chciałbym nawiązać do tego, co pan mówił o potencjalnym konflikcie polsko-ukraińskim. Ten konflikt w tej chwili nie zanosi się, aby miał oblicze militarne, ale już w tej chwili ma oblicze handlowe. Mamy w tej chwili bardzo ostry spór graniczny, mamy spór polskich przewoźników z przewoźnikami ukraińskimi, z Unią Europejską w tle. Jak rozwiązać ten węzeł gordyjski?
Po prostu się nie wtrącać do przewozów. Każdy powinien przewozić, co chce w jedną i w drugą stronę i wtedy by nie było problemu, prawda? Socjalizm jest to ustrój, w którym się bohatersko pokonuje trudności <laughs> nieznane w żadnym innym stroju. Jak oni nam zamknęli granicę, no to my im też żeśmy zamknęli granicę, prawda? I tak jak, i tak jak, i, i tak jak w słynnym, słynnym dowcipie, jak dwóch dorożkarzy zaczęło okładać swoich pasażerów batami. Dlaczego? Jak ty bijesz mojego pasażera, to ja będę walił twojego pasażera. Takie, takie w tej chwili mamy, takie w tej chwili mamy, mamy obyczaje. No i ci przewoźnicy są bici teraz, teraz <laughs> z, z obydwu stron, bo nikt, nikt nigdzie nie może jeździć. No, nam za chwilę też tam czegoś, czegoś, czegoś zabraknie, bo oni jednak coś wozili, prawda? Także za chwilę nam tego czegoś zabraknie. No, nie mam, nie mam pojęcia, czym się ta cała głupota może skończyć. No, przyjdzie nowy rząd, to może, to może coś tam, coś tam się pójdzie jakoś po rozum do głowy, ale przypominam, że tutaj są <clears throat> nie tylko narodowe problemy, ale również typowe zawodowe, związki zawodowe się włączają, prawda? Jak się włączają związki zawodowe, no to panowie, to nie ma żartów.
No, panie Januszu, ale no jednak operujemy w takiej sytuacji, kiedy my podlegamy tym wszystkim wymogom Unii Europejskiej, a, a strona ukraińska nie, prawda? I dlatego tutaj nie ma tej równości w konkurencji.
No właśnie. No, no właśnie, na, na, tym, na tym polega, na tym polega to nieszczęście. Gdyby, gdybyśmy my nie podlegali tym wszystkim przepisom, to nasze zboże byłoby znacznie tańsze i nie byłoby problemu z, z dumpingiem zboża ukraińskiego. Znaczy jakieś tam byłoby na pewno oczywiście. Przypominam, przypominam, że z Ukrainy się woziło zboże do Polski w wieku piętnastym, szesnastym i tak dalej, prawda? I, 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 i nikt, nikt nie mówił o, o, jakimś, o jakimś dumpingu. Prawda? Także ja powiem więcej. Jacyś ludzie dowożą, dowożą zboże z Wielkopolski na Śląsk. I to jest też dumping śląskiego, śląskiego zboża, prawda? Śląscy rolnicy się powinni bronić przed zalewem, zalewem zboża z Wielkopolski. Bo w Wielkopolsce też jest więcej zboża niż, nie, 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 niż na Śląsku. Także, także jak, jak zaczniemy te, tego typu rozmowy, to daleko oczywiście nie. Znaczy, możemy zajechać daleko, prawda?
No dobrze, to ja jeszcze od drugiej strony w takim razie zapytam, co, co, co z przekazywaniem broni Ukrainie za darmo? Czy pan się na to zgadza, czy jednak powinien to być handel i powinniśmy, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy Ukraina tej broni bardzo potrzebuje, to czy właśnie nie powinniśmy dwa razy większej ceny na przykład zażądać?
Pana. Pana. W interesie, w interesie Polski, to jest interes Polski, państwa polskiego, jest, jak już mówiłem, żeby nie graniczyć z Rosją i takie buforowe państwo między nami a Rosją się nam bardzo przydaje. Czy ta Ukraina będzie z Donbasem, czy bez Donbasu, to już nie jest nasz problem, to już nas, nas kompletnie nie interesuje, to jest spór między Rosją a Ukrainą i Polska się w to nie powinna wtrącać. Nasz interes polega tylko na tym, żeby, żeby, żeby mieć dostatecznie długo, dużą barierę między, między, między Polską a Rosją, prawda, w postaci Ukrainy. I to nas tylko interesuje. Nawet połowa Ukrainy by nam do tego celu mniej więcej wystarczyła. No I, i, tylko, i, i, i tylko do tego powinna się ograniczyć nasza, nasza pomoc. Natomiast jeżeli Rosja chce tutaj, jak twierdzi, odbić, odbić Krym, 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 Donbas, Donbas i tam Kubań chyba zdaje się i, i Powołże i co tam jeszcze, no bo przecież byli kozacy kubańscy, prawda, z całą pewnością byli kozacy kubańscy. Co prawda teraz akurat prorosyjscy, no ale, <laughs> no ale, no ale, ale, ale są kozacy kubańscy. No i to w tym momencie już nie musimy się przejmować zanadto, zanadto zaopatrywaniem Ukrainy w broń. Zresztą to, tę całą wojnę wywołała Anglia, Ameryka, kraje anglosaskie, no, Kanada, Australia, Kanada zwłaszcza wyjątkowo zaciekle tutaj podpuszczała, podpuszczała Ukrainę, bo trzeba powiedzieć jasno, to jest bardzo biedny naród. Jego ekscelencja Włodzimierz Zełenski, jak startował w wyborach pod hasłami libertariańskimi, pod hasłami ułożyć stosunki z Rosją. Prawda? Ja go popierałem bardzo silnie, tylko z tego programu libertariańskiego to nic nie wyszło, bo własny lud na to, na to nie pozwolił, jak tylko próbował zrobić jakieś reformy. To nie taka Brazylia, gdzie, gdzie, gdzie pan Mili tutaj, tutaj robi im reformę, a ukraiński lud się postawił twardo, jak miał być socjalizm, to będzie socjalizm i koniec, prawda? W dalszym ciągu. No a z dobrych stosunków z Rosją też nic nie wyszło i to jest, i to jest podpuszczenie angielskie. To już jest teraz rozmowa, Anglia zawsze zwalcza najsilniejsze mocarstwo na, na kontynencie, to jest ogólna, teraz najsilniejsza jest Rosja, więc, więc z Rosją walczy. I tak samo jak Anglia w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podpuściła Polskę, nie zawierajcie, broń Boże, paktu z Hitlerem, prawda, tylko, tylko postawcie Hitlerowi, pokażcie, że postawicie mu czoła, bo, bo Polska da radę, prawda, da radę Hitlerowi, my pomożemy, prawda, no i wystawili nas na strzał. Tak samo teraz Anglicy podpuścili, podpuścili Ukraińców, my was uzbroimy, prawda, tam wyszkolimy te Azowy wszystkie, tu, tu, tego Amerykanie nam pomogą, broń, prawda, no i dacie radę tej Rosji, dacie radę, podbijecie Moskwę, prawda, niedługo. No i, no i Ukraińcy w to uwierzyli, no i niestety teraz skutki z punktu widzenia Anglosasów, jak się te dwa mocarstwa wyniszczają, no to jest bardzo dobrze, prawda, bo znaczy im nie zależy na wyniszczaniu Ukrainy, im zależy na wyniszczaniu Rosji. Nam, Polakom, zależy również na wyniszczaniu Ukrainy. <laughs> Także <laughs> Także, ten, także to jest różnica między interesem państwowym polskim a interesem państwowym angielskim. Ale w każdym razie rozumiemy i oni są gotowi tę Rosję osłabiać do ostatniego Ukraińca. Bardzo pilnują, żeby wojny światowej z tego nie było. Się bałem, że chcą zrobić wojnę światową, ale nie, już im przeszło. Już im przeszło, nie chcą robić wojny światowej, chcą po prostu Rosję osłabić, prawda? Tak jak, tak jak w słynnym, w słynnym góralskim powiedzeniu hej na wirsku, hej na równym, zabił Jucha z Bacegównem, a czy zabił, czy nie zabił, ale zawsze go osłabił, <laughs> prawda? No więc, więc właśnie, czy Ukraina zabije Rosję, czy nie zabije, ale zawsze osłabił. No i, i, o to, i o to Amerykanom chodzi.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, gościem Wbrew Cenzurze i Myśli Polskiej był jak dotychczas jeszcze lider Nowej Nadziei, ale w każdym razie nieustraszony i nieugięty jeden z liderów ruchu antyestablishmentowego w Polsce, pan Janusz Korwin-Mikke. Serdecznie dziękuję panie Januszu za wizytę w naszym wirtualnym studio.
Dziękuję, kłaniam się, witam, witam i żegnam obydwa studia. Kłaniam się.
A, a żegnają się Przemysław Piasta, Myśl Polska,
Dziękuję bardzo za rozmowę.
i Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze. Zapraszam na nasze kanały i na kolejne nagrania. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze Zrozumieć, by przeżyć. Do zobaczenia.
Kłaniam się.